Poseł Grzegorz Braun, Konfederacja.
Szczęść Boże, panie ministrze, wieczna hańba rządom Zjednoczonej Łże Prawicy za to, żeście przyjęli, zaakceptowali i zdawało się chwilami, że sami prosicie o ten szantaż finansowy, który jest nazywany oszukańczo regułą pra- praworządności. Przyjęliście ten szantaż, operujecie pieniędzmi, których nie macie, macie mieć. Jedyna rzecz, która mogłaby zmazać w jakiejś części tę hańbę, to byłoby opracowanie przez państwa mapy drogowej wyjścia z tej pułapki dziejowej, jaką jest przynależność do eurokołchozu. Pytanie zatem brzmi, proszę o odpowiedź na piśmie, jaki jest według rządu Rzeczypospolitej Polskiej aktualny bilans naszej partycypacji w eurokołchozie? Ile winien, ile ma, ile wpłacamy, ile odzyskujemy i gdzie jest ta mapa drogowa? Jeśli jej nie ma, bardzo proszę o stwierdzenie tego faktu na piśmie. Dziękuję.